Dzień dobry Państwu. Pani poseł Bożena Kamińska w ciężkim czasie po otwarciu soku.
Dzień dobry Państwu.
Pani poseł, czy pani jest zadowolona z otwarcia Suwalskiego Ośrodka Kultury?
Osobiście i na pewno oprócz mojego osobistego zadowolenia będę wyrazicielką wszystkich środowisk twórczych, artystycznych, zajmujących się animacją kultury i sztuki w tym mieście, jak i w okolicy, że są wszyscy przeszczęśliwi.
No, protesty, które pani miała ze strony Młodzieży Wszechpolskiej, ze strony młodzieżówki Prawa i Sprawiedliwości, no raczej nie wskazują, że wszyscy są szczęśliwi.
Jak ktoś mi kiedyś powiedział, będziesz robiła dobro, to pamiętaj, że zło zawsze będzie z tyłu za tobą. Więc biorę to za taką normalną naszą rzeczywistość, bo wiem, że nie wszyscy potrafią się cieszyć ze wspólnych sukcesów, z tego, że miasto może się rozwijać, że może być bardziej atrakcyjniejsze, może być na poziomie dwudziestego pierwszego wieku, również proponować ciekawsze formy pracy. Ja wiem, że nie wszyscy mogą być z tego zadowoleni, ale to już, to już trudno się mówi. Natomiast najważniejsze jest, że uczestnicy, jak również społeczeństwo, które odwiedza ten obiekt, który jest przepełniony ludźmi, przepełniony, naprawdę. Teraz można wejść, również jest pełna sala widowiskowa, kameralna i po obiekcie również chodzą osoby, go zwiedzają, zapoznają się z nim, są po prostu pod wielkim wrażeniem.
No to jest rzeczywiście dla, dla Suwałk, które bardzo długo były takim zapyziałym miastem. W tej chwili się od, od kilku lat się zmieniły radykalnie i S O K jest takim właśnie e, czy, no, pięknym zupełnie obiektem. Ja tak się zastanawiałem, czy ma to jakiś wpływ na gospodarkę, na miasto, gospodarkę miasta.
Ja zawsze uważałam, że propozycje i działalność kulturalna danego środowiska ma ogromne oddziaływanie na gospodarkę. To jest przyciąganie przede wszystkim również i inwestorów, którzy chcą funkcjonować w atrakcyjnym mieście, chcą funkcjonować w mieście, gdzie jest przestrzeń, w którym można zorganizować ciekawe targi, ciekawe konferencje, również pójść, jeżeli chodzi o tą przestrzeń kulturalną i skorzystać z oferty, którą Suwalski Ośrodek Kultury będzie proponował i proponuje już na dzień dzisiejszy. Ponadto to też jest wielki magnes dla ludzi młodych. Ja wiem, ile ludzi młodych skupia się wokół tej nowej przestrzeni Suwalskiego Ośrodka Kultury, z jakimi przychodzą pomysłami, że im się chce pracować, ich się chce działać, chce się tworzyć. To jest naprawdę niesamowita energia i potencjał, który drzemie w tych młodych ludziach w naszym właśnie środowisku.
No, Faktem jest, że to, co widziałem do tej pory, no to potwierdzałoby to, co pani <laughs> mówi <laughs> w tym wszystkim.
Dziękuję bardzo.
No, ale trochę ciężej jest Platformie w Sejmie. Notowania Platformy, no, pikują bardzo ostro w dół. Czy Platforma myśli o zahamowaniu tego trendu?
Jestem przekonana, że tak, że, że Platforma myśli. Również są y, przygotowania w tej kwestii, żeby jednak y, z tą informacją do ludzi docierać częściej, żeby te wszelkie kwestie, które budzą emocje, to żeby je na miejscu w jakiś sposób przedyskutowywać, wyjaśniać, debatować w danych, w danych tematach, żeby nie, bra- nie bać się tej otwartej dyskusji, bo tak naprawdę wiele rzeczy się zmienia na korzyść. No i nawet jeżeli chodzi o te urlopy macierzyńskie, które zostały przedłużone do dwunastu miesięcy, to nie jest jakaś zmiana, która, która powoduje, że coś się zmienia o tydzień, się zwiększa ten urlop macierzyński, czy, czy o dwa tygodnie, tylko o kilka, kilkanaście tygodni. No to jest naprawdę znaczący, znacząca poprawa. W różnych innych kwestiach na pewno też można um, dyskutować i argumentować słusznością i potrzebą zmian w tym kierunku. Trochę nam tego zabrakowało.
No tak, brakuje to wyraźnie, tym bardziej, że to ukazał się list posła Gowina, który zarzuca państwu no, taki nepotyzm, kumoterstwo, brak przywództwa, brak poważnej dyskusji o gospodarce. Ten list no, wywołał no, dużą burzę i
No ja jakoś znalazłam się w gronie tych osób, które nie otrzymały tego listu, bo już mnie pytano, co ja sądzę na temat tego listu. Niemniej jednak ja na swoją skrzynkę tego listu nie otrzymałam od posła Jarosława Gowina, chociaż znamy się i jesteśmy w bardzo takich koleżeńskich kontaktach w Sejmie, rozmawiamy o różnych też kwestiach. Ja uważam, że, że potrzebny jest dialog, naprawdę. W mojej ocenie, jeżeli ktoś występuje z czymś oficjalnym na piśmie, to znaczy, że daje sygnał, że brakuje mu dialogu. W mojej ocenie to, tak, to taki może być sygnał, ale jestem przekonana, że ten dialog na pewno nastąpi. Trzeba mieć również na uwadze trudny okres, dlatego że Platforma przyspieszyła wybory swoje w ugrupowaniu politycznym. Nastąpią one w czerwcu. Wcześniej zanosiło się, że rozpoczną się na tych niższych szczeblach od września i dopiero na wiosnę będzie to na szczeblu centralnym. Niestety jest to bardziej przyspieszone i w mojej ocenie w tej sytuacji jest to bardzo dobre, bo nareszcie szybko trzeba wyjaśnić, kto tu jest głównym przywódcą, kto jaki ma mandat zaufania i żeby ta strategia i działanie było jasno sprecyzowane na kolejne lata dla Platformy Obywatelskiej.
no tak, ale To jest, jeżeli chodzi o przywództwo, które jest najważniejsze, bo między innymi kilku działaczy Platformy zarzucało premierowi, że Platforma została pozbawiona przywództwa, że nie ma wyrazistego przywódcy, że są, że jest kilku kandydatów, którzy powodują to, że Platforma właśnie nie ma tego swojego wyraźnego oblicza. Ale jeżeli chodzi o regiony, pan Gowin zarzuca, pan poseł Gowin zarzuca wam nepotyzm, zarzuca wam korupcję, zarzuca kłótnie.
Nie ma nawet jednego znaku tego, tego nepotyzmu, naprawdę, w mojej ocenie. Tutaj nic takiego, nic, nic takiego się nie dzieje. Każdy po prostu robi swoje. Nie ma tu też, nie wiem, jakichś takich specjalnych stanowisk, żeby Platforma w jakiś sposób sygnowała, czy kogoś, czy kogoś nominowała wręcz w ten sposób. Nie ma takich sytuacji. Ja jestem przykładem, że startowałam jak każdy inny obywatel w tym kraju do normalnego konkursu, żeby zostać dyrektorem Suwalskiego Ośrodka Kultury.
Dziękuję bardzo pani profesor.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo państwu.